W programie Photoshop Elements funkcjonuje pojęcie tak zwanego obszaru roboczego. Jest to w pewnym sensie podłoże, na którym znajduje się zawartość obrazu, czyli, czyli treść zdjęcia. Początkowo te pojęcia mogą nam się wydawać nieco enigmatyczne, ale ma to, ma to swój sens. Szczególnie ten sens jest tym, tym większy, tym głębszy, gdy poznamy system pracy na warstwach, o czym będzie mowa w jednym z kolejnych klipów. Póki co rozważmy, na czym, na czym polega, czym jest ten, ten obszar roboczy pliku i w jaki sposób możemy manewrować jego wielkością. W początkowych klipach niniejszego kursu uczyliśmy się zmieniać wymiary obrazu. Co zrobić w sytuacji, kiedy nie chcemy zmieniać wymiarów zdjęcia, natomiast chcielibyśmy zyskać dodatkową powierzchnię wokół tego zdjęcia, tak aby na przykład umieścić tam czy to jakiś napis, czy może jakieś dodatkowe zewnętrzne elementy graficzne, czy cokolwiek innego. Coś, co jednak powinno się znaleźć albo w całości, albo, albo nieco poza aktualnymi, obecnymi krawędziami obrazu. No w tej sytuacji trzeba powiększyć obszar roboczy tego dokumentu i wykonujemy to za pomocą polecenia obraz, zmień rozmiar, rozmiar obszaru roboczego. Także nie rozmiar obrazu, lecz rozmiar obszaru roboczego. Wybieramy to polecenie. Mamy w górnej części okna informację o tym, jakie są bieżące wymiary tego obrazka, więc około siedem na około jedenaście centymetrów oraz jakie są nowe wymiary obszaru roboczego, w który wpasowane jest to zdjęcie. No więc domyślnie wymiary obszaru roboczego są identyczne z wymiarami zdjęcia, ale możemy teraz te, te wymiary powiększyć. Możemy na przykład powiększyć je procentowo. Aby to uczynić, zmieniamy jednostkę dla docelowego nowego wymiaru. Zamiast centymetrów użyjemy procentów i sto procent szerokości oraz sto procent wysokości to są również bieżące wymiary obszaru roboczego, czyli pierwotne wymiary też obrazu jako całości. Załóżmy, że, że chciałbym powiększyć w pionie ten obrazek o, do, do stu dziesięciu procent wartości początkowej, no więc dokładnie tyle muszę wpisać w jednym i, i w drugim polu tekstowym, czyli do każdej krawędzi chcemy dodać jak gdyby kolejne dziesięć, dziesięć procent pierwotnej wielkości. Na razie nie zmieniamy pozostałych ustawień. Zobaczmy po prostu, co się stanie, co się wydarzy. Klikamy przycisk OK I rzeczywiście pojawił się jakiś nowy element wokół naszego obrazka. Obrazek nie uległ zmniejszeniu, wręcz, wręcz przeciwnie. Gdybyśmy sprawdzili teraz no, liczbę pikseli, z których ten obrazek się składa, wybierając polecenie obraz, zmień rozmiar, rozmiar obrazu, no to jest ich nieco więcej niż, niż było na początku. W związku z czym też i no, wymiar tego, tego dokumentu po wydrukowaniu na papierze będzie większy, po około centymetr z każdej, w każdym wymiarze, tak? Czyli w wymiarze szerokości bądź, bądź wysokości. To jest zmiana do, do tych stu dziesięciu procent wymiarów oryginalnych. Tak czy inaczej, ten obszar roboczy jest obszarem pustym. Ten nowy dodawany obszar roboczy jest obszarem pustym. Ma ustawiony kolor biały, bo taki jest aktualnie zdefiniowany w, w programie tak zwany kolor tła, który się ustawia za pomocą tej oto dolnej próbki koloru. Wracając jeszcze na chwilę do tego okna zmiany obszaru roboczego, zatem polecenie obraz, zmień rozmiar, rozmiar obszaru roboczego, możemy również zdefiniować, z której strony bądź z których stron ten, ten obszar zostanie powiększony, czyli, czyli gdzie pojawi nam się, przy której krawędzi bądź przy których krawędziach pojawi się ten dodatkowy pusty obszar. No to tutaj już będziemy decydować o tym w zależności od tego, co chcemy dalej z tym plikiem robić. W każdym bądź razie do definiowania miejsca, w którym ma się pojawić ten, ten dodatkowy, nowy obszar roboczy, służy ta ikona kotwicy. Jeżeli na przykład wybierzemy takie ustawienie i na przykład wprowadzimy wymiar procentowy ponownie, czyli powiększenie wysokości tego obrazka do, do, do stu dziesięciu procent, jeszcze raz, jego obecnych wymiarów, to te dodatkowe dziesięć procent zostanie dodane tylko do, do dolnej części obrazka. Zobaczmy, klikając OK. Rzeczywiście mamy tutaj większą ilość tego pustego obszaru na dole niż, niż u góry. Także niekoniecznie ten obszar dodatkowy musi być dodawany symetrycznie do, do każdej krawędzi. Jeżeli chcemy z, z którejś konkretnej strony tego obszaru dodać, to tak musimy odpowiednio ustawić do, do tej sytuacji tęże kotwicę w oknie obraz, zmień rozmiar, rozmiar obszaru roboczego. Na samym dole mamy jeszcze możliwość zdefiniowania, jaki kolor przyjmie ten dodatkowy obszar. Domyślnie jest to ustawienie o nazwie tło, co oznacza wypełnienie tego obszaru, tak jak wspominaliśmy o tym wcześniej, bieżącym kolorem tła, który akurat w tym przypadku, w tym przykładzie no, jest kolorem białym. Możemy wybrać dowolną inną próbkę koloru z dowolny inny kolor z próbnika bądź jakiekolwiek inne ustawienie dostępne na tej liście wyboru. Kolor narzędzia to przeciwnie, jest to górna próbka koloru, czyli właściwie taki podstawowy kolor, który wybieramy w Photoshopie.
W sytuacji, kiedy chcemy pracować narzędziami, które, które opierają się na wykorzystaniu kolorów. No tak to jest rozwiązane w, w programie Photoshop Elements, że zawsze mamy zdefiniowane dwa kolory, tak zwany kolor narzędzia na górnej próbce i kolor tła na, na próbce dolnej. Pracujemy z reguły z jednym kolorem naraz, ale zdefiniowane są dwa. Są one w odpowiedni sposób nazwane i te nazwy pojawiają się często w, w rozmaitych oknach dialogowych bądź, bądź przy okazji używania poszczególnych narzędzi. No tak czy inaczej, kwestią podstawową w tym momencie jest dla nas zachowanie, te, zachowanie się tego obszaru roboczego, dodatkowego, który, który tworzymy. Tak naprawdę ten, ten kolor, który wybierzemy, no, no nie ma większego znaczenia, bo on i tak jest jednolity i, i można później go w, w dość prosty sposób zmienić. Sedno sprawy polega na tym, żeby dodać do obrazka, czy też wokół obrazka trochę wolnego miejsca, które będzie można wykorzystać na nowe, dodatkowe elementy w kompozycji, no niezależnie od tego, co to będzie, czy będzie to jakiś napis, czy, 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 czy może jakiś, jakiś rysunek wykonany pędzlem, czy cokolwiek innego, może fragment innego obrazu przeniesiony, wklejony do, do tego pliku, nieważne. Chodzi o to, żeby powiększyć obszar roboczy, czyli, czyli dodać przestrzeni na potrzeby nowych elementów. Służy do tego właśnie polecenie obraz, zmień rozmiar, rozmiar obszaru roboczego. Powiększenie obszaru roboczego nie powoduje powiększenia tej, tej głównej, pierwotnej zawartości obrazu. O tym też warto pamiętać, a zatem powiększanie obszaru roboczego w żaden sposób nie, nie modyfikuje tej pierwotnej struktury pliku.